W ramach prac termomodernizacyjnych budynku zespołu szkół numer cztery w Pruszczu Gdańskim wystąpiło ryzyko zniszczenia siedlisk ptaków, w tym między innymi jerzyka. W związku z tym miasto wykona tak zwaną kompensację przyrodniczą.
Zrobimy wszystko, żeby te ptaki tam zostały, więc przede wszystkim prace będą prowadzone poza okresem lęgowym.
Jerzyk to gatunek średniego ptaka wędrownego. Zamieszkuje niemal całą Europę i dużą część Azji. Pierwotnie jerzyki zamieszkiwały góry, gnieżdżąc się na skałach i wysokich drzewach. Obecnie najliczniejsze populacje znajdują się w miastach i innych ludzkich osiedlach, gdzie gniazdują w murowanych budynkach, kominach czy też wieżach kościelnych.
Jeżeli z, y, mieszkańcy danego budynku sami stwierdzą, że gniazda jerzyków tam występują, a następuje w najbliższym czasie y, jakieś próby wykonywania prac tego typu zdarzenia, można zgłaszać do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, jak również do, do właściwych komend y, policji. Przeprowadziliśmy szereg szkoleń dla komend powiatowych w całym województwie pomorskim. Także sami funkcjonariusze również mają świadomość, z jakimi gatunkami można się spotkać w obrębie budynków, kiedy przebiegają te okresy lęgowe oraz jaka jest sytuacja prawna gatunków znajdujących się w budynku. To są nie tylko ptaki, również możemy tu spotkać nietoperze i są to gatunki prawnie chronione, w stosunku do których obowiązuje szereg zakazów wymienionych w ustawie o ochronie przyrody.
Zatem przed rozpoczęciem jakichkolwiek prac związanych z remontem elewacji budynku, upewnijmy się, czy nie zagrozimy w ten sposób zamieszkującym tam ptakom.